Konin.
dziewięćdziesiąt pięć i osiem.
dziewięćdziesiąt pięć i osiem.
Radio Konin.
dziewięćdziesiąt pięć i osiem
Dziewiąty w studio poseł Elżbieta Streker Dembińska, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Witam ponownie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Minister Eugeniusz Grzeszczak, poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam ponownie.
Poseł Tomasz Nowak, Platforma Obywatelska.
Dzień dobry Państwu.
I poseł Witold Czarnecki, Prawo i Sprawiedliwość.
Kłaniam się.
Obiecaliśmy Państwu w poprzedniej części tej rozmowy, że wrócimy jeszcze na chwilę do prywatyzacji, ale tak naprawdę chodzi mi, chciałbym zapytać Państwa o Wasz pogląd na sytuację kopalni, dlatego że no to ona jest tutaj w najbardziej krytycznej sytuacji w całym tym naszym zespole energetyczno-paliwowym.
To znaczy krytyczne chyba złe określenie, bo zdaje się są znane wyniki bilansowe już w tej chwili, to jest ten czas i zarówno jedna, jak i druga kopalnia nie ma deficytu, ma zysk, to po pierwsze. Po drugie, nie, ale po drugie, żebyśmy nie mówili o, o, o jakiejś strasznej, katastroficznej wizji, ale po drugie w kwestii prywatyzacyjnej, bo prywatyzuje się po to nie tylko, żeby sprzedać, ale po to, żeby mieć środki nie na bieżące funkcjonowanie, a na inwestycje.
Jakim kosztem, panie, panie ministrze?
To są bezwzględnie potrzebne inwestycje, decyzje w tej sprawie i rozpoczęcie inwestycji. Chodzi o nowe odkrywki, żeby zabezpieczyć perspektywę funkcjonowania kopalni przynajmniej do dwa tysiące czterdziestego roku i dalszą. Więc tutaj z tego powodu, to ma pan rację, że ten, ta prywatyzacja branżowa, która nie przyniosła skutku, a, o, a dlaczego mówiliśmy, jest negatywnie.
Przy czym, ale powiedzmy jeszcze parę, parę rzeczy, o których mówi się no, gdzieś półgębkiem, to znaczy, że elektrownia na przykład poważnie rozważa możliwość pozyskiwania paliwa na własną rękę, jak gdyby. Oczywiście jest to kwestia kilku lat, zanim oni zaczęliby to robić.
Nie no, jeżeli chodzi o gaz, to z powodów ekonomicznych jest zupełnie...
Nie o, o odkrywkach też mówimy. Oni sprawdzają, szukają dla siebie
Nie no, panie redaktorze, myślę, że oczywiście można mówić półgębkiem, ale jeżeli mamy zorganizowany podmiot logistycznie, personalnie, mamy odpowiednich ludzi, mamy odpowiednie doświadczenia, a ktoś, który ma tylko ambicje, zrobi to szybciej, lepiej, to ja w to nie wierzę. W związku z tym nie mówmy, nie, nie rozwijajmy takich plotek.
plotek, nie, nie rozpowszechniajmy.
To, to znaczy nie, no to nie jest plotka, to, to jest rzeczywiście, jest w końcu dział w P A K-u, który poszukuje węgla brunatnego. Najbliższe źródło tego węgla brunatnego to jest okolice Gostynia, to jest sto trzydzieści kilometrów stąd. To jest jednak, to, to nie ma, nie ma...
Nie ma żadnej koncesji, nie ma żadnej zgody społecznej, a wręcz awersja na, na ten pomysł w okolicach Gostynia.
Tak, ale, ale to nie, nie odbierajmy prawu P A K-u, bo, bo ma prawo poszukiwać, występować o
A prawo nie.
Znaczy i w całej tej sytuacji P A K sobie poradzi de facto, ja sądzę, tak?
koncesję. E, no chwileczkę, chwileczkę, no, bo to, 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 to moim zdaniem poradzi sobie w momencie, w którym jednak nie, nie będzie bagatelizował roli kopalń. Kopalnie u nas mają rzeczywiście paliwo, tak jak pan minister powiedział, do dwa tysiące czterdziestego. Jest to Ścisłowo, są Dęby Szlacheckie. Rozmawiałem przed chwilą w tamtym tygodniu z przedstawicielami Kujawsko-Pomorskiego, Mąkoszyn, są piaski.
Dobrze, to jest perspektywa, tak mówmy, jest perspektywa, natomiast jeśli chodzi o bieżące działanie,
Jest kwestia e, synergii, żeby jak będzie połączenie tych dwóch i, i ewentualnie jakby tak się zdarzyło, że jednak P A K i kopalnie będą połączone, a życzyłbym sobie jako poseł z tego regionu, to w tym momencie w efekcie synergii, połączenia można mówić o rozwoju również Turku na bazie piasków. Pamiętajmy, że tam, tamta elektrownia do dwa tysiące siedemnastego roku zakończy swoją działalność.
Perspektywa tam jest krótsza.
Tam jest perspektywa kluczowa.
Takie magiczne słowo
Kluczowym, kluczowym rozstrzygnięciem dla nas jest to perspektywa europejska tak naprawdę. I kluczowa w tej chwili i dla P A K u, i dla kopalń jest odpowiedź na dekarbonizacyjną politykę Unii Europejskiej, na politykę energoklimatycznej.
A myślę, że w tej kwestii ze względu na tragiczne, dramatyczne wydarzenia w Japonii pewna refleksja też nastąpi.
Ba, z ministrem Dowgielewiczem rozmawiałem w tamtym tygodniu, który zaczął mówić o podatku atomowym.
na temat kopalni.
A to jest bardzo interesujące. Wbrew pozorom ten podatek atomowy Francuzów by dotknął i innych, którzy mają nadmiar atomu e, starej generacji, drugiej generacji.
Tak.
E, i byłaby to
Czy ja mam rozumieć z tego, że
Ale ja mam na myśli
furtka na węgiel.
panowie tutaj sceptycyzm, jeśli chodzi...
pewną refleksję, że węgiel, węgiel jako źródło energii zacznie z większym poszanowaniem być uznawany niż
Tak jest, tak jest, tak jest.
Te, te głosy, trudno się nie zgodzić z panem ministrem, rzeczywiście te głosy się już pojawiają, bo przecież wiele krajów europejskich, w szczególności Francja, o czym, o czym mówił Tomek, ma, głównie się opiera na energii atomowej, ale nie tylko kraje
w ostatnim czasie.
No dobrze, ale
europejskie, również, kraje, również widzimy kraje Ameryki Łacińskiej, Argentyna czterdzieści procent energii to atom. I teraz rzeczywiście być może potem problem emisji dwutlenku węgla trzeba by rozważyć jeszcze
przy czym, panie pośle, o tym raczej
W
raz i
należałoby mówić.
kontekście atomu.
rozważyć w kontekście tych tragicznych wydarzeń w Japonii.
Dlatego, że górnicy, górnicy, górnicy z K W B Konin, yy, myślę sobie, że nie zaprzątają sobie głowy refleksją na temat podatku atomowego.
Także tutaj jest sprawa poważna.
No właśnie, to jest wszystko takie opowiadanie z, z dużą dozą y, y,
Futurologii.
Nie, ale trzeba uzyskać zgodę na emisję,
futurologii. Natomiast jedno co, jedno, co możemy dzisiaj, ale ja mówię, jeśli chodzi tutaj o lokalne sprawy, no to trudno w tej chwili opowiadać naszym górnikom o podatku atomowym, bo, bo ich to akurat dzisiaj nie interesuje.
Oczywiście.
Natomiast, natomiast na pewno interesuje ich to, jaka jest szansa na rozwój kopalni. I tutaj pan minister powiedział, że pan minister, nie, ja mówię o rozwoju.
Mało tego, na przetrwanie nawet chyba to jest.
Ja mówię o rozwoju, cały czas o rozwoju i mówmy
Tak.
a nie stagnację.
o rozwoju, nie róbmy czarnej wizji, szukajmy w tym wszystkim chociaż cienia nadziei.
To stagnacja to cofanie się.
Chociaż, tak jak powiedziałam, pan minister tutaj zapowiada i, i mówi o dobrych wynikach. Wszystko jest fajnie, panie ministrze, tylko że w, w górnictwie inwestycje, w górnictwie inwestycje to, jest, to muszą być bardzo mocno wyprzedzające.
Ja nie zapowiadam, no to są fakty.
My dzisiaj już mamy ogromne, ogromne opóźnienie,
Ale,
Pięć do ośmiu lat to jest nowa
jeśli chodzi,
ale, ale pani
odkrywka.
nie mówiąc o tym, że na komisji, tak, nie mówiąc o tym, że na Komisji Gospodarki, zresztą Tomek by, byłeś również, zaczynają pojawiać przy tym prawie geologicznym, górniczym, zaczynają się odzywać coraz częściej jednak posłowie kujawsko-pomorscy, którzy, którzy
poseł, ale my o tym wiemy i nie od dziś wiemy.
Protestują, się boją.
<laughs> będą protestować, którzy, którzy i tutaj trzeba jak najszybciej szukać tego porozumienia, tłumaczyć, pokazywać, na czym to wszystko polega.
Nam jest potrzebny spokój, rozwaga i decyzje, a nie dywagowanie o tym, co będzie, jak będzie.
No tak, ale czas działa na niekorzyść, mówiąc krótko, tej, tej firmy po prostu, tak więc
Tak. Nie sądzę, żeby do końca roku udało się tę sprawę w, w, przeprowadzić.
No to przejmie
Od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku
Ale jaką sprawę?
Prywatyzacji.
toczy się spór o przyszłość i kopalń, i sektora paliwowo-energetycznego. Naprawdę podpisano umowę złą. Złą. Ona dawała zbyt mało uprawnień właścicielowi. Na szczęście trafiliśmy na, i tu trzeba to powiedzieć, na rozsądek, rozsądny zarząd w P A K u, który doprowadził do sfinalizowania, do sfinalizowania bloku energetycznego, ale teraz ten rozsądek z jednej i z drugiej strony musi się połączyć, żeby powstały inwestycje w nowe bloki energetyczne, a uważam, że perspektywa dla naszego regionu jest i, i, i faktycznie tu zgadzam się, nie trzeba i nie należy mówić o jakichś katastrofalnych scenariuszach siedzących nam w głowie. Trzeba myśleć pozytywnie o rozwiązaniach pozytywnych.
to znowu będzie, to znowu będzie pogłoska, no, ponoć są zaległości z płatnościami po prostu kontrah- dla kontrahentów.
To znaczy my nie powinniśmy tutaj chyba dywagować na temat pogłosek, bo ja nie chcę się do tego odnosić. Ja powiem, faktem jest wynik, to po pierwsze. Faktem jest decyzja ministra skarbu w kwestii odrzucenia tej ścieżki prywatyzacji branżowej, która spełzła na niczym. Ciągnięcie tego byłaby po prostu stratą czasu, bo jeżeli ktoś chce kupić i ma korzystną konfigurację prawną, to zapętlenie już jest tu znane i się ciągnie i dalej nie widać perspektywy, to decyzja była bardzo dobra.
No nie było pieniędzy na to, tak, u inwestorów.
Teraz prywatyzacja przez giełdę. Po pierwsze, wiemy, że ta część energetyczna może być atrakcyjna dla giełdy i tutaj na ten temat nie dywagujemy, tylko co z kopalniami?
Mhm.
Pan pytał, połączyć czy nie połączyć i oczywiście jak połączyć, to kto kogo przejmie i takie dywagacje są, więc może jeżeli już by była mowa o połączeniu, to może trzeci podmiot, który o właśnie, i wtedy taki wariant też należy rozważać
I kopalnie, i elektrownie
No i się pow...
i taki wariant będzie rozważany.
Tak.
No i oczywiście kwestia przetargu dla dwóch kopalni, czy przed ofertą prywatyzacyjną w kwestii wejścia na giełdę, czy po. I teraz my tutaj w tym radio niczego nie
Ale w
No
załatwimy, ale
kwietniu, w
ale tu pan minister
mogę powiedzieć,
kwietniu, w kwietniu,
potwierdził dokładnie to, co powiedział minister Bury, że teraz trzeba właśnie wszystko od nowa porozważać,
ale a dlaczego nie rozważać?
ale, ale nie mówimy o
A dlaczego nie,
powyjmować, po...
doradcy, nie mówimy o doradcy, bo
nie mówimy o doradcy?
Wyraźnie
doradca jest
Doradca jest,
doradcy.
wybrany i doradca jest ten
Ale do
ale przede, ale przede,
sam.
giełdowy.
ale przede wszystkim jest jedna kwestia.
Nie, nie zmienia się.
Proszę Państwa, akurat właściciel, tak jak nigdy dotąd, intensywnie pracuje, aby ten proces pozytywnie zakończyć. I powiedziałbym jeszcze jedno, i nawet związki zawodowe, że tak powiem, które zwykle, tak, widzą to, które zwykle były bardzo sceptyczne do prywatyzacji, są za prywatyzacją, a prywatyzacja poprzez
widzą to, dlatego że ta sytuacja
Ta
giełdę, a,
jednak
sytuacja jest już nie do zniesienia.
a po,
Po
podbramkowa.
No ale, ale
prostu związki zawodowe chcą jakiegokolwiek rozstrzygnięcia.
rozwiązania, tylko ktoś musi decyzję
szanowni Państwo, te, to
Tylko Ktoś musi
Podejmować.
Ta koalicja jest pierwszą koalicją w zakresie intensyfikacji prywatyzacji.
podjąć decyzję. Nie będzie tej decyzji.
Nie można powiedzieć, że w nas nie ma woli prywatyzacyjnej. Wydaje się, że wola na prywatyzację jest też w załodze, bo rozumieją, że pozyskać tylko w ten sposób można środki. Jeśli się nie dało przez trzy lata tego zrobić, to nie jest z tego powodu, że jest niechęć rządu do tego, tylko rzeczywiście jest bardzo skomplikowany system prawny.
Skomplikowany układ prawny.
I
Po, po
Podsumowując.
teraz mimo wszystko, Mi, mimo wszystko znaleźliśmy y, chyba
prostu nikt tego nie chce kupić.
No po, po, po dokonaniach z przeszłości, które tu miały
rozwiązanie.
Nikt tego nie chce kupić.
miejsce, to się nie dziwię.
Podsumowując, pani poseł mówi, że w tym roku rozstrzygnięcia się nie doczekamy.
Nie.
Panie ministrze,
Myślę, że w tym roku, jeżeli chodzi o sektor energetyczny i oferta giełdowa i prospekt giełdowy będzie opracowany, jeżeli nie w pierwszym półroczu, to w drugim półroczu na pewno. Natomiast kwestia, czy będzie to z kopalniami w, pierwszy, w, pie, w pierwszej ofercie, czy przetarg po, to jest kwestia, która może budzić wątpliwości.
panie pośle,
Nie ukrywam, że do tej pory byliśmy powściągliwi jako politycy, ale w tej chwili nadszedł czas, kiedy musimy, jak już się wyjaśniło, że nie ma tej prywatyzacji, która miała być
w tym roku czy nie?
Branżowej.
strategiczna, to naciskamy, żeby to się stało w tym roku.
Dobrze będzie, jak w tym roku się pojawi zarys koncepcji.
Zarys koncepcji, tak? Dziękuję bardzo.
No zarys koncepcji jest.
Poseł, no to jest ironia.
To był do tej pory zupełnie inny.
Poseł Elżbieta Streker Dembińska, Sojusz Lewicy Demokratycznej, minister Eugeniusz Grzeszczak, Polskie Stronnictwo Ludowe, poseł Tomasz Nowak,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Platforma Obywatelska i poseł Witold Czarnecki, Czarnecki, Prawo i Sprawiedliwość. Do usłyszenia.
Kłaniam się, do widzenia.
Dzięki bardzo.
Dzisiaj pierwszy dzień wiosny.
Konin.
Konin dziewięćdziesiąt pięć i osiem.
dziewięćdziesiąt pięć i osiem. Radio Konin. dziewięćdziesiąt pięć i osiem F M.